Klasa. No już jestem w Paryżu. Pokażę wam jakiś fajny sklep, w ogóle mam parę też meetingów, więc może zrobię też sobie jakieś filmy. Teraz idę do waszego jednego z ulubionych sklepów, Bape Paris, za chwilę wam pokażę, co ciekawego jest. No i może coś kupię, zobaczymy. Tutaj macie Paryż Exclusive, fajne. Bape Mary, spoko, idziemy do innych sklepów. No i co, działamy dalej. Bape'a może coś kupię później. Okej, dzisiejszy jest ten sklep streetwearowy, pierwszy sklep, Meetup Paris, mega spoko ziomy, pokażę wam, co mają. Ciekawego, tak wiecie, mały look i, i potem pójdę do innych sklepów. Mamy ścianę, jakie ja tutaj widzę, ale fajne mają parki, naprawdę. Tutaj mają ten bok boksowy ciupa i najfajniejsza chyba rzecz te skuter. Fajna ściana, mega parę. Tutaj widzicie? Mają jak w G P ku właśnie tak zrobione folią. Ja muszę zrobić u siebie takie coś. Trochę ubrań. Najlepszy hit. Diorki Jordany. Może kiedyś u mnie też. Kierunek Supreme. Super, w sumie fajnie. Nie pozwoli robić filmików, ale udało się kupić Air Force'iki plus te, plus majtki klasycznie. Więc byłem już w Meetupie, teraz kolejny sklep. I pokażę wam, co mają w sumie. I dalej do kolejnego sklepu. No fajne są te sklepy, ale ten after, after, sorry, Meetup Paris najlepszy chyba na razie. A zobaczymy sobie ten after drop. I potem lecę do jednego klienta i następnie pójdę tego, do Goyarda i do, i do tego, do Chrome Hearts, to wam pokażę coś fajnego. I co, lecę, ale Paryż, klasyk, no fajny. Kolejny sklep na liście, After Drop Paris. Zobaczymy, czy fajny, czy nie. Wygląda troszkę jak angielski sklep, zobaczymy.
Sklep fajny, taki angielski. Dajcie znać, co sądzicie. No i oczywiście mają, mają Diory. A jeżeli oczywiście o Diory, na zamówienie dostępny standard. Klimacik jest. No i co, jedno spotkanie miało za chwilę. No i potem lecimy na, e, na Goyard i Chrome Hearts. Goyard bag secured. Spoko. No, vibe jest fajny, powiem wam. No i no generalnie spoko. Idę dalej. Sklepy w porządku. Teraz już dużo chodzę. Jakoś metro za bardzo nie lubię, a mogę sobie pospacerować, troszkę dobrego powietrza. Wiem, że dużo jest, jest kart, ale dużo jest automaniaków i aut nie ma jakoś mega spoko, tam jest jakieś Ferrari. Ale tak to nic jakoś ciekawego nie widziałem. Dużo Tesli, co nie? Chrome Hearts jest spoko, ponieważ ten, ponieważ e, ma dużo kolaboracja, bo taki nawet customów na, na innych rzeczach. Mega popularne są takie spodnie, spodnie z tym, e, z krzyżami. Macie zdjęcia. Tak to, tak to mega spoko są. Zobaczymy, co kupię. Ja bym chciał okulary, okulary, e, bluza i inne pierdoły. Zobaczymy. Idziemy dalej. Kif, jeden z lepszych sklepów, zobaczcie. Mały fit check. Lecę. Siemano, więc już wróciłem z tego Paryża. Mam nadzieję, że wam podobały się takie małe klipy, ale teraz wam pokażę, jak chcieliście, co kupiłem. Pokażę wam troszeczkę rzeczy i mam nadzieję, że wam się spodoba. Pierwszą rzeczą to są oczywiście supy. Wiem, że bardzo lubicie supa, więc trochę kupiłem koszulek. Niestety są w większości sprzedane czy coś, ale zostawiłem sobie jedną. E, to jest Dunk Tee. Taka kozacka. Na live'ach kiedyś właśnie pokazywałem ją i powiedzcie mi też w komentarzach, czy chcecie live, jak kiedyś. Taką Dunk Tee sobie zostawiłem. E, I chyba w supa będziecie mieli filmik, jeżeli się nie mylę. Jak jesteście zainteresowani, to retail to czterdzieści cztery euro, jak i czterdzieści osiem euro. Zależy od koszulki, więc mam supa. I jeszcze udało mi się kupić supa Air Force'y, e, gdzie kolor jest taki biały oraz czarny. Tu macie fotkę takiego boksa, którego w ogóle wysłałem sobie z Francji od dziadków. E, tam kupiłem Jordany, Jubilee i jakieś Dunki, no i też Supreme e, Air Force, które będziecie mieli na sklepie za jakiś czas na pewno. Byłem też w Louis, kupiłem takie fajne e, Billionaire Sunglasses marmurowe. E, tutaj macie też fotkę, wam pokażę. I udało mi się kupić card holder od Goyarda. Też ciekawa marka, sama mam dla siebie i myślę, czy sobie nie zostawić na przykład takiej klasyczna marka. Teraz dużo właśnie raperów nosi. E, powiedzcie mi, co sądzicie. Idziemy dalej. I jeszcze dla chłopaków z White Widow e, ogarnąłem dwa tisy Bape'a oraz takie kozackie shorty też Bape'a Camo. I z chłopakami się widzę właśnie na chałupach, e, lecę. E, właśnie jutro, więc taki szybki filmik, no przychodzę i od razu lecę e, na północ e, i spotkam się z nimi i tam właśnie będę też im dał te tisy, jak i te shorty. I ostatnią rzeczą w sumie to będzie Chrome Hearts. Więc Chrome Hearts udało mi się kupić takie koszulki e, Paris Exclusive.
Akurat mojemu koledze ogarniałem mega, no ciekawa marka, ja sobie kupiłem okulary, to was za chwilę pokażę, ale dla mnie Chrome Hearts to jest jedna z lepszych marek robionych w Ameryce, tylko sklep w Paryżu oraz w Londynie mają w Europie. Udało mi się też kupić e, czapkę e, trucker hat takiego klasycznego, mega, mega ikoniczna para, e, mega ikoniczna czapka i też e, skarpetki udało mi się kupić, więc też fajna sprawa. I teraz wam pokażę moje okulary, które no są jednym z moich lepszego, jednym z moich naprawdę zakupów, które chciałem kupić od dawna. I do zamówienia dodali jeszcze takie kozackie o, zapałki, taka grafika i z tyłu podkowa Chrome Hearts. Jak dla mnie fajny, fajny detal. I właśnie okulary tak się prezentują, no moim zdaniem same, e, same opakowanie super tu i skóra. Potem macie tutaj takich klasycznych Chrome Heartsowy rzecz i taki ala krzyż też macie tutaj, jak na tych spodniach, które macie tutaj te spodnie. Niestety nie było ich w sklepie, może kiedyś się uda kupić. I mam okulary. Na początku mega kozacka e, ściereczka z tymi krzyżami. No i mamy tutaj okulary, o których myślałem mega dawno. Wam od razu pokażę, jak one wyglądają. To jest srebro i tak dalej, więc no, fajne. Detale, nie wiem, czy widać. Made in Japan. Tak się prezentują. Za jakiś czas będę brał do nich normalnie szkła, ale naprawdę jestem mega zadowolony. No i taki kurczę grey, naprawdę od, od roku już o nie myślę i się wreszcie udało. Były normalnie w sklepie. No i musiałem kupić, musiałem po prostu kupić, to była taka rzecz, którą naprawdę od dawna szukałem, więc to tyle. E, chyba tyle z tego pick-upu. Powiedzcie w ogóle, jak to taki vlog, krótki vlog z, z Paryża. Pokazałem trochę sklepów i myślę, że zadowolony jestem. I teraz będę za chwilę będę robił filmik, który będzie widzieli w poniedziałek o A Ma Manierach. Trójkach myślę, że będzie spoko. I nie wiem, może powiedzieć jakiś film z, z chałup czy coś, może z takiego śmiesznego nagram czy coś. Takie właśnie specjalne filmiki będą w środę, jak ten, a takie zwykłe jak zawsze sneaker review w poniedziałki. I to tyle. Wielki, wielki dzięki za wszystkim za oglądanie. E, jak zawsze w poniedziałki filmiki z sneaker reviews, a środy to będą takie filmiki po prostu specjalne, co jakiś czas, nie zawsze. I powiedzcie mi, powiedzcie mi też, czy chcecie live'y. E, w każdą niedzielę live'a, dajcie mi to znać, może zacznę to robić jak, jak kiedyś robiłem. Jeszcze raz wszystko dziękuję za oglądanie. Tu macie moje social media, mój sklep, mój Instagram, gdzie też ogarniam i sprzedaję pary. Trzymajcie się, siema!
I'm curious, George. I hop in the Porsche, it's five and a horse. I'm ready for war. I'm coming for throats to turn to a ghost. I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver in silence, then let them in chalk up their body. Another one body that's just.